Szanowni Państwo, pora zacząć najważniejszy moment tegorocznej olimpiady. Będziemy w tej chwili zaczynać uroczystość zakończenia 66. Olimpiady połączoną z ogłoszeniem wyników, jak również w tym roku obchodzimy 50. rocznicę pierwszej Olimpiady Międzynarodowej, Olimpiady Fizycznej, która odbyła się w Warszawie.
A jest mi niezmiernie miło, że Wydział Fizyki, nie obawiam się tego powiedzieć, jeden z trójki najlepszych wydziałów Uniwersytetu Warszawskiego. Gości Państwa, gościmy Państwa na Uniwersytecie. W imieniu pana profesora Marcina Pałusa, rektora Uniwersytetu Warszawskiego, chciałem Państwu serdecznie podziękować za przybycie, za ten trud, który jest. 50 lat olimpiad fizycznych, Międzynarodowych Olimpiad Fizycznych, rzeczywiście bardzo długi okres. Kiedy wydaje nam się, że to jest bardzo długi, bardzo długi czas, z drugiej strony patrzymy sobie na przykład na nasz uniwersytet, który obchodził w tamtym roku 200 lat i to jest 1/4 naszej działalności tak naprawdę. Jak Państwo wiecie, żyjemy też w społeczeństwie, w której Nagroda Nobla jest Mount Everestem. I wierzę gorąco, że na tej sali jest, nie powiem jedna, kilka takich osób, która za pewien czas może, mam nadzieję, wspomni to, że ktoś kiedyś coś powiedział, że może tak to się wydarzy.
Drodzy Państwo, nie będę ukrywał, że jest mi niezwykle miło, jest nam niezwykle miło, że finał Olimpiady Fizycznej oraz uroczystość 50-lecia Międzynarodowej Olimpiady Fizycznej odbywa się na naszym wydziale. Cieszę się również bardzo, że w dzisiejszej uroczystości bierze udział bardzo wielu olimpijczyków z lat poprzednich. Proszę Państwa, Olimpiada Fizyczna jest wielkim wydarzeniem dla młodych uczestników, jest ważnym wydarzeniem dla nauczycieli, ich opiekunów. Jest również bardzo ważna z punktu widzenia rozwoju społeczeństwa, dlatego że w tych szlachetnych olimpijskich zawodach uczestniczą najlepsza nasza młodzież. Proszę Państwa, Olimpiada Fizyczna kształtuje ich charakter, rozwija ich zdolności, wyłania najzdolniejszych. Wielu z olimpijczyków wybiera karierę naukową, część z nich wiąże swoje losy z naszym wydziałem. Tak było zawsze. Jeżeli się cofniemy 50 lat wcześniej, laureatem pierwszej Międzynarodowej Olimpiady Fizycznej był Bogdan Cichocki, obecnie ceniony profesor naszego wydziału. Wracając do dnia dzisiejszego, chciałbym finalistom, laureatom Olimpiady Fizycznej, której finał właśnie się rozstrzyga, Złożyć najserdeczniejsze gratulacje oraz życzyć wielu dalszych sukcesów oraz życzę Wam, młodzi przyjaciele, przede wszystkim radości i satysfakcji z odkrywania pięknego świata zjawisk fizycznych.
Ogromna przyjemność i honor reprezentować panią prezes profesor Katarzynę Chałasińską-Marcuko i całe Polskie Towarzystwo Fizyczne na tak podniosłej uroczystości i mieć szansę i pogratulowania tegorocznym finalistom i laureatom Olimpiady Fizycznej i oczywiście ich opiekunom, co jest niezwykle ważne, ale z drugiej strony też wyrazić słowa podziwu i pogratulować sukcesu wszystkim ludziom Olimpiady Fizycznej Polskiej i Międzynarodowej za te 50 lat fantastycznego sukcesu. Bo jeśli przypomnimy sobie, że w 1967 roku to była inicjatywa polsko-czechosłowacko-węgierska i uczestniczyło w pierwszych zawodach 5 krajów, jeszcze Bułgaria i Rumunia, a w tej chwili jak się spojrzy na stronę internetową, to uczestników Olimpiady, Międzynarodowej Olimpiady Fizycznej jest blisko 100. 100 krajów to jest duża międzynarodowa organizacja i to widać, że pomysł był świetny, że sprawdził się, że przez te 50 lat zgromadził w umysłach i sercach uczestników mnóstwo radości i przyjemności i satysfakcji i z konkurencji, z rówieśnikami i z sukcesów. No ale też pokazał, jak bardzo fizyka czy nauka jest międzynarodowa i otwarta i że nie da się zamknąć w żadnych granicach, ani politycznych, ani ideologicznych, a pamiętajmy, że większą część tych 50 lat to olimpiada przeżyła w świecie ostro podzielonym, wstrząsanym różnymi problemami. Także wydaje się, że bezpiecznie zupełnie, wierząc w to, że następne 50 lat jest możliwe z równie wielkim sukcesem Olimpiady Fizycznej, mogę i pogratulować dotychczasowych sukcesów i życzyć dalszych 50 lat rozwoju i polskiej, i międzynarodowej Olimpiady Fizycznej wszystkim, którzy są w to zaangażowani.
To będzie za 50 lat.
A tak jak do tej pory Polskie Towarzystwo Fizyczne w miarę swoich też oscylujących jakoś możliwości starało się wspierać tę inicjatywę, tak mogę obiecać, przynajmniej na tyle, ile mogę, że dalej Polskie Towarzystwo Fizyczne będzie robiło co tylko może, żeby Olimpiada Fizyczna miała się dobrze i miała się coraz lepiej. Dziękuję bardzo.
Państwa, ja rzeczywiście od kilkunastu lat jestem opiekunem polskiej, czy byłem opiekunem drużyny polskiej na międzynarodowych olimpiadach. Co roku spotykają się w jakimś tam sensie najlepsi uczniowie szkół średnich z wielu krajów i współzawodniczą w rozwiązywaniu zadań. Nagrodą są medale złote, srebrne, brązowe czy wyróżnienia. One nie dają żadnych formalnych uprawnień.
Ale jednak w środowisku są traktowane bardzo poważnie, także nagrody są w jakimś sensie prestiżowe. Proszę Państwa, twórcami olimpiady było trzech panów. Rotisław Kostial z Czechosłowacji, Rezső Kunfalvi z Węgier i Czesław Ścisłowski z Polski. Więc ten pierwsza olimpiada to było takie otwarcie na świat, ale takie tylko troszeczkę, prawda, i tylko do tych sąsiednich krajów. W tej pierwszej olimpiadzie, która odbyła się w Warszawie, wzięło udział uczestnicy z 5 krajów, tutaj wypisanych po 3 uczniów, także w sumie to było 15 krajów. No i wszystko było w gruncie rzeczy wzorowane na Międzynarodowej Olimpiadzie Matematycznej, która już wtedy istniała. Organizacja tej pierwszej olimpiady była w gruncie rzeczy taka sama jak na Olimpiadzie Fizycznej Polskiej. Zadania były rozwiązywane przez uczniów w językach narodowych. No a ponieważ pomiędzy rozwiązywaniem zadań przez tych uczestników, a prawda, wręczeniem nagród medalami trzeba było te zadania sprawdzić, potrzebny był czas, to zorganizowano wycieczki samolotem do Gdańska i Krakowa. Ten schemat pozostał do dziś. Wycieczki co prawda nie są już samolotowe, bo liczba ludzi jest trochę większa, ale struktura taka została od 50 lat. Więc w olimpiadzie uczestnicy pięciu uczniów, ewentualnie mniej z każdego kraju, a klasyfikacja jest indywidualna. To jest też bardzo istotne, że nie ma klasyfikacji krajowej, nie ma klasyfikacji krajów, jest tylko klasyfikacja indywidualna. W ten sposób się jakoś unika niepotrzebnych tam nacjonalizmów. W roku 77 nastąpił pewien poważny problem, mianowicie ministrowie krajów socjalistycznych uznali, że za dużo kontaktów międzynarodowych młodzieży, olimpiada będzie się odbywała raz na 2 lata. To rozporządzenie, czy ten pomysł został bardzo, tak jak to się ładnie mówi, twórczo zinterpretowany, czy sfalandyzowany, mogę powiedzieć, przez doktora Gorzkowskiego, który powiedział, no tak, oczywiście co 2 lata w kraju socjalistycznym, a co kolejne 2 lata w innym kraju. W 80. latach olimpiada dalej się rozwijała. I rozwijała się, ja bym to powiedział, w kilku wymiarach takich nietrywialnych. Pierwszy wymiar to jest liczba drużyn z krajów uczestniczących, czyli liczba krajów. I o ile w 1967 roku było tylko 5 krajów, w 1989 roku było 30, a w zeszłym roku, w 2016, 83 kraje. Drugi wymiar to jest wzrost liczby złotych medalistów. Tutaj narysowałem, ilu uczestników uzyskało złote medale, te najwyższe, począwszy od pierwszej olimpiady, skończywszy na 48 czy 7, która była ostatnia. No i widzimy tutaj plus na fluktuację, ale oczywiście tendencję wzrostową.
No i wreszcie jest trzeci wymiar, w którym olimpiada rośnie. To jest wzrost długości zadań. To jest zadanie, które było w 1974 roku w Warszawie. No, kilka zdań to nawet nie jest pół strony. A jak to wyglądało w roku 2015? To jest w sumie 12 stron i to wcale nie jest takie trywialne, żeby w ciągu skończonego czasu, prawda, tych 4 godzin czy 4,5, żeby to przeczytać ze zrozumieniem, prawda? Już nie mówiąc. To jest podstawowa trudność tych zadań doświadczalnych. Kluczową osobą przez wiele, wiele lat był w Olimpiadzie Międzynarodowej był Waldemar Gorzkowski. Jak powiedziałem, on w 70. latach stał się, że tak powiem, taką kluczową osobą. W 83 roku to się jakoś sformalizowało i Gorzkowski został, to się nazywało sekretarzem, no został takim, prawda, człowiekiem, który koordynuje. To była naprawdę kluczowa osoba, która to trzymała przez wiele lat w ręku i cały ten wzrost i stabilność, prawda, z tym wzrostem chyba należy, zawdzięczamy doktorowi Gorzkowskiemu. No to troszkę o udziale Polski w Olimpiadzie Międzynarodowej. W Warszawie odbyło się to 3 razy. Pierwsza ta była w 67 roku, jak powiedziałem, druga w 74 i trzecia w 89 roku. No o tej pierwszej to jeszcze będziemy mówić. W 74 też to było niewielkie, uczestniczyli z 8 krajów, było 40 uczestników. Głównym organizatorem był Iwo Białecki-Birula, natomiast zadania ułożyli Andrzej Szymacha, natomiast zadanie doświadczalne właśnie z tym ułożył Jerzy Lange. Kolejna olimpiada odbyła się w roku 89. To była bardzo dramatyczna impreza. Mieliśmy kilku bardzo dobrych uczestników, między innymi Piotra Kosackiego. Proszę Państwa, przewodniczącym organizacji tym był Grzegorz Białkowski. Grzegorz Białkowski był wtedy rektorem Uniwersytetu Warszawskiego. Podczas olimpiady przewodniczył Jan Blinowski. Kierownikiem organizacyjnym był Andrzej Nadolny. Gdzie jesteś? No, zadania ułożyli Waldemar Gorzkowski i Andrzej Szymacha, a zadanie doświadczalne ułożył Andrzej Kotlicki. Bardzo ciekawym elementem był udział uczestników z Litwy. Po raz pierwszy byli Litwini tutaj na Olimpiadzie Międzynarodowej, a pierwsze miejsce zajął Amerykanin. Takie pierwsze, zajął Amerykanin, co spowodowało jakąś nieprawdopodobną złość kierownictwa drużyny radzieckiej i to były potem awantury były nieprawdopodobne.
Proszę Państwa, skoro mówiłem o tych, to powiem dwa słowa o zwycięzcach, tych, którzy dostali pierwsze miejsce na tych trzech polskich olimpiadach. W 1967 roku to został Węgier Aleksander Szalay, który w tej chwili jest profesorem w Uniwersytecie Johna Hopkinsa. Tutaj, jak Państwo mogą zobaczyć, że jest distinguished professor i tam tak. Także dobrze zaczął karierę w Warszawie z fizyki. Zwycięzcą w 1974 został Jarosław Deminet. Tutaj tak. W 1989 roku wygrał Steven Gubser, który w tej chwili jest profesorem fizyki w Princeton. No, pozostaje pytanie, kiedy zrobić następną olimpiadę w Polsce. Byłoby pewnie bardzo miło, chociaż to wymaga sporo pieniędzy, ładnych kilku milionów złotych. No plus oczywiście duży wysiłek organizacyjny.